Kot w butach Ostatnie życzenie jest już w kinach. Choć premierę zaplanowano na 6 stycznia 2023 roku, to w wielu multiplexach pokazy przedpremierowe organizowane są już od świąt. I to był doskonały pomysł, bo nowy film DreamWorks to idealna propozycja na zimową przerwę. Nowy Kot ma aż 94% pozytywnych ocen od widzów na Rotten Tomatoes. Zwiastuny produkcji również zachęcały do sprawdzenia filmu, bowiem już na tym etapie było widać nie tylko ciekawy pomysł na fabułę, ale również poziom techniczny animacji, który nie tylko jest na wysokim poziomie, ale w wielu momentach odważnie bawi się formą, korzystając z różnych stylów animacji. Kot w butach Ostatnie życzenie to literalnie 10 na 10. Jest doskonały zarówno fabularnie, jak i technicznie. Zaczynając od scenariusza należy powiedzieć, że opiera się on na świetnie napisanych wątkach postaci, zarówno tych głównych, jak i drugoplanowych. Życie naszego tytułowego kota wisi na włosku, bo wykorzystał on 8 z 9 dostępnych mu żyć. A dodatkowo na to ostatnie czyha groźny wilk. Puszek Okruszek ma do wyboru albo emeryturę, albo odszukanie gwiazdy z nieba, która spełnia życzenia i może mu z powrotem oddać jego 8 utraconych żyć. Pazurro wyrusza więc na przygody, a tam spotyka zarówno przyjaciół, jak i wrogów i konkurentów do gwiazdki. To, w jaki szczery i empatyczny sposób film podchodzi do tematu przemijania oraz dekonstrukcji własnego wyobrażenia o sobie, własnej legendy i własnego ego, zasługuje na ogromny szacunek. Sam kot ma w sobie pełno uroku i charyzmy Antonio Banderasa, jest przewspaniały, a drugoplanowe postacie też są świetnie napisane. Każda ma swój indywidualny, unikalny charakter. Bardzo wzruszający jest wątek psa, który towarzyszy kotu w butach w jego wojażach. Nawet złotowłosa sierotka, będąca drugoplanową postacią, goniącą za gwiazdką i naszym kotem, przechodzi bardzo wartościową drogę jako postać, bowiem wszyscy złoczyńcy są świetnie napisani. Dysponują nie tylko wyjątkowymi umiejętnościami i rozprawiają się w widowiskowy sposób z przeciwnościami losu, ale również zaprezentowani są w bardzo interesujący wizualnie sposób. Szczególnie to widać w przypadku postaci wilka, która jest wręcz postacią wyciągniętą z horroru, będącą krok za naszym kotem w butach, cały czas przypominającym mu o jego nieuchronnym końcu żywota. Film nie wstydzi się tego, że korzysta z siły przyjaźni. Daje bardzo wzruszające i mądre zakończenie. Finał to nie tylko kolorowy spektakl, ale również świetne podsumowanie wszystkich wątków w filmie, który również daje takie pełne spełnienie w kinie. Film kończy się w bardzo satysfakcjonujący sposób i pozostawia nas z wrażeniem, że przed chwilą obejrzeliśmy coś wyjątkowego. Połączenie różnych stylów animacji robi bardzo duże wrażenie. To nie tylko znana i lubiana animacja DreamWorks, ale również animacja poklatkowa, która dodaje epickości pojedynkom w filmie. Film oglądałem z polskim dubbingiem i muszę przyznać, że jest on naprawdę bardzo dobrze zrobiony. Nie jest przesadzony, dialogi nie są sztucznie dośmiesznione, jest po prostu tak, jak być powinno.
Sprawdziłem również fragmenty z oryginalnym dubbingiem i jeśli będziecie mieć możliwość obejrzeć ten film w angielskiej wersji językowej, to oprócz wspaniałego Antonio Banderasa, który ma przepyszny ubaw grając kota w butach, warto również zwrócić uwagę na partnerującą mu Salmę Hayek, a także Florence Pugh, która ze swoim nienagannym brytyjskim angielskim nadaje złotowłosej sierotce nie tylko klasy, ale również sporo opanowania i rozwagi. Jest to bowiem postać, która nie działa impulsywnie. Ma ona swój plan, którego się zawsze trzyma, aby zrealizować swoje cele. I tutaj charakterystyczny głos Florence Pugh pasuje idealnie do tego typu postaci. Tak więc polecam wam zarówno wersję polską, jak i angielską tego filmu. Nowy kot w butach bawi, trzyma w napięciu i pozostawia nas z bagażem wartościowych życiowych przemyśleń po seansie. W tym filmie wszystko jest perfekcyjne, tam nie ma ani jednej złej czy niepotrzebnej sceny. To absolutnie kino kompletne. Ten film jest wart każdego grosika wydanego na bilet. Jeżeli już go widzieliście, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał. Jeżeli go nie oglądaliście, to gorąco wam go rekomenduję. Dajcie potem znać w komentarzach, jak wam się podobał. Naprawdę warto wybrać się na ten film do kina. Dzięki za sprawdzenie tej recenzji. Jeżeli podobał wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę pod filmikiem. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji na kanale. A my widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Cześć!